Instalacja fotowoltaiczna o mocy 9,77 kWp. Instalacja składa się z 31 paneli firmy Serafim. Panele Serafim Blade. Moduły są dzielone na dwa. Są to dwie niezależne połówki. 31 paneli po 315 kWp. Łączna moc 9,77 kWp. Dach skośny 41 stopni, skierowany na południowy zachód, 40 stopni z kierunku południowego na zachód. Dzień dobry, witam Państwa w podsumowaniu produkcji z fotowoltaiki za rok 2022. Dla przypomnienia, moja fotowoltaika wynosi 9,77 kWp. W roku 2022 osiągnęła ona uzysk wielkości 10 630 kWh. Dla porównania rok 2020 było 10 250, a poprzedni rok 2021 9300 kWh. Kilowatogodzin, przepraszam. Z tego widać, że rok 2022 był najlepszym rokiem i najlepszymi wynikami. A tak wyglądały poszczególne miesiące w produkcji. Widać, że marzec, maj, czerwiec, lipiec, sierpień przekraczały średnie przewidywane uzyski energii. Przejdźmy teraz do arkusza Excela i popatrzmy na cały rok 2022, na poszczególne miesiące, jaka była produkcja. Suma za cały rok 10 632 kWh na prognozowane 9282 kWh.
Dla porównania rok 2021, mniejsza produkcja, mniejszy uzysk, ale w przewidywanej prognozie. I rok 2020 10 247. Zestawienie całoroczne, prognoza 2020, 2021, 2022. Tak wyglądały uzyski w poszczególnych latach. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia, do zobaczenia.